Hej, nie wiem, czy zauważyliście, ale mamy już kwiecień. Nie wiem do końca, jak to się stało, ale tak jest. No to czas na ulubieńców marca, czyli po prostu powiem Wam, jakie kosmetyki się u mnie sprawdziły w zeszłym miesiącu. Zaczynamy tradycyjnie od pielęgnacji i w tej kategorii mam tak naprawdę tylko jednego ulubieńca, właściwie mam pół ulubieńca, bo używam nowego kremu. Jest to krem pod oczy ten Kiehl's, czyli ten zachwalany Creamy Eye Treatment z awokado. I już Wam powiem, dlaczego uważam go za tak naprawdę pół ulubieńca. Jest to owszem krem nawilżający. Zaczęłam go w ogóle używać dlatego, że ten mój krem z Bobbi Brown, czyli Extra Eye Repair Cream, którego uwielbiam, kocham i ubóstwiam, skończył się. No i myślałam, dobra, może czas spróbować coś nowego. No i trafiło na ten krem, który jest polecany wszerz i wzdłuż po prostu w całym internecie. Mówię, dobra, spróbuję, a zresztą Wy też często zadajecie mi pytania, co o nim sądzę i jak według mnie on się ustawia w kolejce pod względem nawilżenia i właśnie dbania o skórę pod oczami, która jest cienka, wyjątkowo cienka, wyjątkowo sucha i skłonna do zmarszczek i jak to jest też z tymi właściwościami przeciwzmarszczkowymi. No i się na niego w końcu skusiłam. Używam go już równo miesiąc, więc co nieco mogę powiedzieć na temat jego właściwości i jego wpływu na moją skórę pod oczami. I od razu może przejdę do samego sedna, jeżeli chodzi o porównanie tego kremu do Extra Eye Repair Cream z Bobbi Brown i do tego Clinique All About Eyes Rich, to on się plasuje tak w połowie, między Bobbi Brown a między Clinique'iem. Natomiast do Bobbi Brown jest mu naprawdę daleko i jeżeli miałabym wybierać spośród tych trzech kremów, to po prostu pierwszym wyborem i zawsze ulubionym będzie ten Bobbi Brown. Niestety jest, wiem, że koszmarnie drogi, a ten będzie drugi, już taką, wiecie, opcją ratunku. Następnie będzie Clinique, bo Clinique też jest mocno nawilżający i taki masełkowaty, ale jednak ten jest bardziej nawilżający. A jeżeli kogoś nie stać na takie kremy w ogóle, czy na ten, czy na um, Clinique, a już Bobbi Brown nie mówiąc, to po prostu możecie używać um, kremu z witaminą A pod oczy. Ale wracając do tego kremu. On ma dość gęstą konsystencję, nie jest to takie zbite masełko jak Bobbi Brown, ale jest ona na pewno gęstsza i od razu bardziej wilgotna jakby pod palcami w porównaniu do Clinique'a. I on jest nawilżający, ale w momencie, kiedy dotyka mojej skóry, on się robi jakby od razu cieńszą konsystencją. Jest to prawda bardzo nawilżający, ale tak jak mówię, według mnie i według tego, jak widzę, zachowuje się skóra pod oczami, jest według mnie w trochę gorszej kondycji niż była, kiedy używałam Bobbi Brown. Także w momencie, kiedy zaczęłam używać go więcej, naprawdę bardzo dużo, w takiej ilości mniej więcej jak połowa paznokcia, może nawet więcej mojego małego paznokcia, pod jedno oko, to wtedy zaczęłam czuć jakieś takie wystarczające nawilżenie. Natomiast w momencie, kiedy używałam go, tak jak myślę, większość osób go używa, czyli małą ilość, jedną po drugie oko i wklepując, to w ogóle żadnego nawilżenia nie czułam. Więc nie wiem, miałam chyba naprawdę bardzo wymagającą skórę pod oczami, Bo no widzicie, jest go tutaj w tym momencie już połowa, a używam go miesiąc, bo muszę używać jego bardzo dużej ilości, żeby czuć jakiekolwiek nawilżenie. I taką samą dużą ilość muszę nakładać też rano pod makijaż, bo w przeciwnym wypadku po prostu w ciągu dnia czuję bardzo nieprzyjemne ściągnięcie skóry pod oczami, takie wiecie, bardzo suche, to jest coś koszmarnego. Także muszę go też używać rano sporo. Plusem tego kremu jest natomiast to, że rzeczywiście się wchłania i nie sprawia, że korektor się waży. Nawet taka duża ilość, jaką ja nakładam. Natomiast, no powiedzmy sobie szczerze, nie jest to wydajny krem. Jeżeli za sto trzynaście złotych, ja te czternaście gramów podejrzewam, że zużyję w tym miesiącu, czyli w kwietniu, więc no to jest bardzo mało wydajny krem. On jest zachwalany dla mnie mm, takie, no pół rozczarowanie, no powiedzmy sobie szczerze, no na kolana mi nie powaliło. Także Kiehl's jest. Mam teraz drugie opakowanie, bo ostatnio go dostałam um, od marki jako promocję, że sklep się internetowy otwiera. Ale no nie wiem, chyba po prostu sobie będę to nakładać w takiej dużej ilości, dopóki mi się nie skończy i wrócę do Bobbi Brown. Także zaczęliśmy od takiego półulubieńca, a teraz już będą pełni ulubieńcy, czyli kosmetyki i produkty, z których jestem zadowolona w stu procentach. Chyba. Jeżeli będą jakieś ale, to i tak Wam powiem, ale myślę, że w stu procentach. No i jak już jesteśmy w temacie okolic wokół oczu, to przy okazji podzielę się moim ulubionym narzędziem zeszłego miesiąca i też miesiąca wstecz, czyli lutego, ale w lutym używałam go zdecydowanie mniej niż teraz. Jest to gąbeczka Glam Sponge i jest to ta mała gąbeczka dedykowana do właśnie okolic wokół oczu, do korektora. I dla porównania mam też dla Was tutaj, żeby Wam pokazać ten Beauty Blender Macro Mini, czy nie wiem, mini, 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 czy jak on się tam nazywa. I one są w tym momencie oba zmoczone, wilgotne i możecie zobaczyć, że ta gąbeczka z Glam Sponge jest dwa razy większa i ten Beauty Blender jest też o wiele bardziej miękki, tak? Ja go mogę kompletnie po prostu, widzicie, spłaszczyć, prawie że te palce się do siebie dotykają. Gąbeczka Glam Sponge tutaj nam sprawia pewien opór, nie jest już tak bardzo um, sprężysta, bouncy, tylko rzeczywiście jest bardziej twarda. Natomiast dla mnie Beauty Blenderem Macro Mini nie osiągam takiego efektu, na jakim mi zależy, ponieważ Beauty Blender jest taki o wiele bardziej porowaty, on przypomina trochę skórkę pomarańczy, tylko taką gąbczastą skórkę pomarańczy. No i według mnie ta jego porowata i bardzo mocno przypominająca fakturę skóry, takiej faktury skóry, która ma bardzo dużo porów, to jest akurat minus tej gąbeczki, ponieważ ona mi bardzo mocno zabiera korektor z miejsca, w którym je nakładam. Może to być na plus dla osób, które, którym nie zależy może na dużym kryciu pod oczami, ale potrafią przesadzić z korektorem, to wtedy to będzie na pewno dla Was pomocne, ale dla mnie, kiedy ja próbuję zbudować krycie, no to to jest, po prostu przeszkadza mi to, tak? Bo ja nakładam korektor, e, chcę go rozblendować i zabieram go sobie z tego miejsca od, od razu, więc dla mnie jest to wkurzające. No i też jedną z różnic, która się najbardziej rzuca w oczy, będzie na pewno ta końcówka. Beauty Blender jest taki bardzo obły, a ten Glam Sponge jest bardzo taka Skierowana w punkt, jest bardzo ostra na końcu i to jest dla mnie lepsze, bo jest to precyzyjna aplikacja i bardzo polubiłam nakładać sobie ten korektor pod oczami jakby tą stroną, rozblendowywać go, a następnie budować krycie w tym miejscu, gdzie są największe zasinienia, czyli w samej Dolinie Łez, już samą tą precyzyjną końcóweczką i on potrafi Wam dokładnie w to miejsce nałożyć korektor i przy okazji go rozblendować, nie zabierając przy tym krycia. To jest dla mnie rewelacja. No i też polubiłam ten, um, chciałam powiedzieć Beauty Blender, no i tą gąbeczkę bardzo też polubiłam za to, że można nią też pudrować. I do pudrowania używam tej, jak to się mówi, dupeczki, tej zaokrąglonej końcówki tej gąbeczki i pudruję na przykład strefę T albo właśnie okolice pod oczami pudrem sypkim, moim ukochanym Ben Nye. I pudrowanie okolic właśnie tej strefy T gąbeczką, zwilżoną gąbeczką i pudrem sypkim zapewni Wam bardzo wyjątkowy efekt. To nie jest nic, co możecie osiągnąć używając po prostu pędzla. Pory są zwężone do takiego stopnia, że wydaje się, że niemalże ich nie widać. I mat albo satyna, zależnie od tego, jakiego pudru używacie, jakiego korektora, podkładu i tak dalej, utrzyma się o wiele dłużej, chociażby z tego względu, że to jest produkt wpracowany w skórę, a nie tak zwyczajnie wklepany. No i też ta wilgoć zamknięta w gąbeczce działa na Waszą korzyść, na korzyść trwałości Waszego podkładu i też na aplikację, bo jest ona po prostu o wiele bardziej przyjemna niż zwykłe pudrowanie twarzy, nawet jeżeli to pudrowanie wykonujecie, nie wiem, płatkiem kosmetycznym czy zwykłym puszkiem, bo jest to o wiele przyjemniejsze dla skóry po prostu, kiedy ten produkt, który, którym nakładamy puder, teoretycznie suchy puder, nie teoretycznie, tylko po prostu suchy puder, i to się może wydawać takie sprzeczne ze sobą, że wilgotną gąbką nakładamy suchy puder, ale uwierzcie mi, że jest to naprawdę bardzo przyjemne. Też miałam problem, żeby się przełaść, przełamać, no bo jak wilgotną gąbką mam suchy puder, przecież to się zważy. Nic się nie waży, po prostu aplikacja jest bezbłędna, jest porów nie ma, no rewelacja, polecam Wam. No i polecam ogólnie Glam, Glam Sponge do aplikacji korektora pod oczami. Była pielęgnacja, a przynajmniej trochę. Było narzędzie do makijażu, to teraz czas na sam makijaż i zaczynamy od czegoś, co też łączy się z tym, tą gąbeczką do makijażu. Znowu chciałam powiedzieć Beauty Blenderem. I jest to puder z Inglota i jest to puder sypki, który nazywa się po prostu transparentny puder matujący. I ja mam chyba odcień dwieście dziesięć, bo tu jest kilka wydrukowanych numerków i podejrzewam, że ten dwieście dziesięć to jest odcień. A jest to odcień, jest to puder kompletnie transparentny, on nie zostawia na sobie koloru, więc tak naprawdę ten odcień jest mało ważny. Jest to puder, którego ostatnio używałam właśnie tylko i wyłącznie do matowienia czoła i do matowienia pomadki, teoretycznie pomadki matowej. Pomadka, którą mam dzisiaj na ustach, zresztą będę mówić o niej za chwilę, to jest pomadka z Anastazji. I w momencie, kiedy czekacie, aż wasza pomadka matowa zastygnie, to zależnie od formuły może to zająć trochę lub mniej czasu, ale kiedy się spieszycie i kiedy po prostu potrzebujecie, żeby ta pomadka była matowa już teraz, Albo kiedy chcecie z normalnej pomadki kremowej zrobić pomadkę matową, to nie musicie kupować produktu, który jest stworzony do matowienia pomadki, bo wiem, że takie produkty już się pojawiły, ale możecie po prostu użyć pudru. I akurat jeżeli chodzi o matowienie pomadki, czy też normalnie matowej, żeby uzyskać taki bardziej jedwabisty efekt satynowy, a nie matowy, taki wiecie, suchy mat, albo o matowienie pomadki kremowej, takiej po prostu, wiecie, błyszczącej, to najlepsze efekty osiągniecie, kiedy użyjecie produktu, który jest albo po prostu samą krzemionką, czyli na przykład ten puder Make Up Forever H D, albo właśnie coś, jakiś puder, który w składzie ma między innymi krzemionkę i taki właśnie, z tego co pamiętam, jest ten puder, bo one po prostu wszystkie są pod palcami takie bardzo jedwabiste. W momencie, kiedy je dotykacie, to macie wrażenie, jakbyście jedwabiu dotykały. No to właśnie takie pudry najlepiej się sprawdzają i na ustach, i też właśnie w strefie T, zwłaszcza na czole, ponieważ one od razu, tak samo jeszcze w połączeniu z tą gąbeczką, sprawiają, że nie macie po prostu porów. To po pierwsze. Po drugie, skóra wygląda na zmatowioną, ale nie taką matowo, choro, suchą. Wiecie, o co chodzi. No i jest to bardzo wydajny puder, bo używa się go najmniejszą ilość. Oczywiście można też dużo, ale nie trzeba, bo już wystarczy mała ilość, żeby osiągnąć zadowalający efekt. Ale jeżeli chodzi o makijaż dzienny, to matowienie strefy T, czy też właśnie robienie matowej pomadki jeszcze bardziej matowej albo jeszcze bardziej satynowej, albo z kremowej pomadki matową, sprawdza się rewelacyjnie. Pomadka, którą mam na ustach i do której zapałam wyjątkową miłością w zeszłym miesiącu, to jest właśnie Anastasia Beverly Hills Veronica. I ona wygląda na ciemniejszą, nie tyle w opakowaniu i na moich ustach, co ogólnie na kamerze. W życiu nie wydaje mi się, w życiu po prostu na żywo nie wydaje mi się, że była aż taka ciemna, ale może po prostu sobie usprawiedliwiam w głowie noszenie tak ciemnego koloru, nie wiem. Tak czy siak jest to przepiękny kolor. Matowe pomadki z Anastazji to jest jeden z moich, jeżeli nie topowy, to jeden z ulubionych um, formuł, jeżeli chodzi o właśnie matowe pomadki, bo one mimo że są matowe i zastygają i utrzymują się bardzo długo, to nadal na ustach są komfortowe. No i poza tym, że one są komfortowe do noszenia, to dodatkowo um, nie wyglądają tak sucho na ustach i nie podkreślają aż tak bardzo, jak niektóre inne formuły, e, tych zmarszczek na ustach, tych pionowych, bo wiem, że niektóre pomadki wyglądają jak rodzynki, po prostu zmieniają nasze usta w rodzynki, takie... I to nie jest nic fajnego, ani jeżeli chodzi o komfort noszenia, ani o wygląd. A jeżeli chodzi o te pomadki matowe z Anastazji, to dla mnie jest rewelacyjna formuła. Jestem bardzo ciekawa tych pomadek z Colourpop i z Jeffree Star, ale jeszcze ich nie znalazłam, bo te kolory, które... Nie, nie kupiłam ich, znalazłam je, ale nie kupiłam. Ale te kolory, które mnie interesują, są cały czas wykupione, więc muszę czekać na dostawy w sklepach. A jeżeli chodzi o mój sekret do komfortowego i długotrwałego noszenia matowych pomadek na ustach, to po pierwsze musimy zrobić peeling. Nie, odwrotnie. Najpierw musimy mieć mocno nawilżone usta, na przykład nosimy balsam w momencie, kiedy nakładamy cały makijaż twarzy i oczu. Później ten balsam ściągamy, robimy sobie peeling, czy też ręcznikiem, czy tą szczoteczką do zębów. W momencie, kiedy nasze usta są nawilżone, to te suche skórki są też takie wilgotne i łatwe do usunięcia.
W momencie, kiedy mamy już usta po peelingu, one są gładziutkie, nakładamy jakiś primer, czy to będzie specjalna taka przezroczysta pomadka, która jest primerem dla pomadek em, takich matowych zastygających, czy po prostu nietłusty balsam, jak na przykład ten z Neutrogeny, czy też Tisane, czy Tisane. No i nakładamy sobie pomadkę matową. Najlepsze są te pomadki matowe, które są bardzo mocno napigmentowane, to jest oczywiste, ale dlatego, że mocno napigmentowane pomadki matowe wystarczą jedno wyciągnięcie z opakowania, wystarczy na pokrycie całych ust i w tym momencie nie mamy nadbudowanego produktu, który może się przyczynić i do wysuszenia ust, i do tego, że one będą wyglądały i będą po prostu popękane i wysuszone. Więc matowe pomadki, które są mocno pigmentowane, wyciągamy raz z opakowania, aplikujemy na całe usta i czekamy, aż wyschną, albo dodatkowo na koniec przeklepujemy sobie jeszcze tym pudrem i albo, tak wiecie, wpracowujemy ten puder, albo po prostu delikatnie go pozbywamy się nadmiaru pudrem, takim pudrem, pędzlem puchatym i mamy naprawdę i komfortowe, i długotrwałe, i ładnie wyglądające usta przez cały dzień. A jeśli jakaś matowa pomadka jest dla Was zbyt wysuszająca, niekomfortowo nosi się na ustach, ale kolor się Wam tak podoba, że nie możecie zrezygnować z używania jej, to jest jeszcze jedno wyjście z sytuacji. Oprócz tych kroków albo zamiast tych kroków, które Wam przed chwileczką przedstawiłam, możecie na koniec po aplikacji tej pomadki spsikać je mgiełką nawilżającą. I nie próbowałam psikać samych tylko ust, bo po prostu użyłam mgiełki na całą twarz po nałożeniu już pomadki i w ten sposób to odkryłam, ale wyjście z sytuacji jest takie, a może o tym wyjściu za chwilę, ale zaraz Wam powiem, dlaczego to jest mój ulubieniec. To jest oczywiście odświeżająca mgiełka z Inglota, to jest różowa, czyli do cery suchej, do suchej i normalnej. To są dwie kombinacje, jedna jest do suchej i normalnej, druga jest do tłustej i mieszanej. I ta do suchej i normalnej jest bardzo nawilżająca i bardzo taka zostawiająca jakby mokre wykończenie makijażu, ale nie aż za mokre, wiecie o co chodzi. I jest to też kompletnie inny efekt, jaki daje Fix Plus z Maca, bo ostatnio właśnie kupiłam go sobie jeszcze raz, żeby porównać, bo trochę już zapomniałam, jaki ten efekt Fix Plus daje i zdecydowanie bardziej podoba mi się ten efekt. To jest już chyba moja szósta butelka, naprawdę z ręką na sercu. Ja przez te opakowania przechodzę w zatrważającym tempie, dlatego kolejny raz apeluję do Inglota, żeby wypuścili większą pojemność niż tylko tę pięćdziesięciomililitrową, ale po prostu uzależniona jestem od spryskiwania twarzy na koniec makijażu. No a wracając do tematu matowej pomadki, to właśnie jeżeli mamy już zrobiony cały makijaż twarzy i przy okazji umalujemy już usta i spryskamy całą twarz łącznie z tymi umalowanymi ustami, tak nie chowając ich, tylko normalnie wystawionymi, spryskamy je tą mgiełką, to ta pomadka od razu, tak samo zresztą jak cały makijaż, robi się bardziej wilgotna i nawilżająca, ale się nie rozpuszcza, bo to nie jest tłusty płyn. Więc w momencie, kiedy już skończymy się pryskać, kiedy ona już tak trochę wyparuje, ta mgiełka, to usta robią się mniej matowe, właśnie bardziej nawilżone i bardziej komfortowe. A jeżeli zależy Wam nadal na takim wyglądzie matowym prawdziwie matowym wyglądzie tej pomadki, to możemy jeszcze dołożyć odrobinę tego pudru i nie, jakoś nie czuć tego bardzo na ustach, bo to jest puder, który ma, który jest bardzo drobno zmielony i w momencie, kiedy napikujemy go na skórę, to nie wyczuwamy jego obecności, więc nie musicie się martwić, że to jakoś, nie wiem, dodatkowo zwiększy Wam ilość produktów na ustach i będzie to niekomfortowe. Nie. Właśnie przy bardzo matowej i bardzo wysuszającej pomadce to to spryskanie i ewentualne zmatowienie jeszcze pudrem będzie bardzo komfortowe. Kolejnym ulubieńcem jest róż z Bell. To jest róż, który Wam pokazywałam już w teście polskich kosmetyków, w teście na żywo. Podlinkuję Wam go tutaj w rogu, będzie do obejrzenia. I na tym filmie możecie zauważyć, że ten róż trzyma się na mnie cały dzień. I teraz po miesiącu testowania go mogę to potwierdzić, że jest naprawdę bardzo trwały. To jest taki zgaszony odcień różu, który wygląda pięknie na każdej karnacji, pasuje do każdego makijażu, czy to będzie delikatne, tylko wiecie, wytuszowanie rzęs, czy pełen glam oczu, mocne usta i tak dalej. To on w tym momencie też schodzi na drugi plan i nie przyćmiewa całego makijażu i makijaż jest cały ładny, spójny. On kosztuje, z tego co pamiętam, jakieś kilkanaście złotych. Opakowanie jest fajne, proste, kwadratowe, wiecie, łatwo się je przechowuje. To jest raczej taki bezpieczny, bardzo ładny, dzienny różyk, no po prostu polecam. Eyeliner, który katuję już ponad miesiąc, jest to eyeliner z Golden Rose, ten Long Stay Gel Eyeliner, to jest kolor czarny. I mówię, że ponad miesiąc, myślę, że jakieś około sześciu tygodni, bo ja go dostałam zanim on jeszcze w sprzedaży był, dostał mi wysłany jako taka jakby przedpremierowa nowość. I jest to eyeliner rewelacyjny. Ja go używam w tym momencie, no chciałam powiedzieć codziennie, ale ja codziennie makijażu nie noszę, więc w momencie, kiedy używam, kiedy nakładam makijaż, to nakładam też ten eyeliner. Jest to dość specyficzny produkt i to trzeba zaznaczyć, ale mi się on akurat bardzo podoba. Dlaczego on jest taki specyficzny? Dlatego, że jest to dość suchy eyeliner i tak jak powiedziałam w tutorialu, jeżeli umiecie rysować kreskę, to będzie to dla Was plus, bo ta kreska będzie szybko zastygać i makijaż oka będzie usprawniony i szybszy po prostu. I też jeżeli macie jakieś takie mocne załamania w zewnętrznym kąciku i często macie ten problem, że zaraz po otwarciu oka kreska się odbija, to ten problem od razu znika przy tym eyelinerze, bo on jest naprawdę tak szybko wysychający w momencie, kiedy nałożymy go na skórę, że ten problem nie występuje, bo nie ma jak. Natomiast jeżeli nie umiecie rysować kreski i musicie się trochę tym eyelinerem pobawić, no to to nie będzie Wasz najlepszy przyjaciel, bo będzie zastygał dla Was za szybko. Natomiast dla mnie on jest rewelacyjny, no i też to, że on szybko zastyga, um, też bardzo ładnie pozwala Wam wypracować taką rozmytą kreskę, czyli nakładamy go szybko na linię rzęs i już tym samym pędzelkiem, bo tutaj jest w opakowaniu załączony pędzelek, którego zresztą za każdym razem używam, możemy tym pędzelkiem też tą krawędź tak fajnie rozmyć, że makijaż jest wyraźny, ale nie taki, wiecie, przytłaczający, nawet jeżeli chodzi o makijaż dzienny. Więc jeżeli szukałyście jakiegoś fajnego, nowego eyelinera żelowego, który jest trwały, który jest matowy, który jest tani i szybko zastyga, to polecam zainteresować się tym właśnie z Golden Rose. I to tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców z marca. Mam nadzieję, że odkryłyście coś fajnego dla siebie. Może jakiś produkt, a być może jakiś trik, który Wam dzisiaj sprzedałam, akurat od-, odnajdzie się w Waszej sytuacji, może Waszą sytuację poprawi. Dajcie znać, czy tak było, no i też podzielcie się koniecznie swoimi ulubieńcami marcowymi w komentarzach. Ja jestem jak zawsze bardzo ciekawa, co się u Was sprawdziło i myślę, że inne dziewczyny również. I jak zawsze, jeżeli się Wam ten filmik spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!